Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać nową aktualizację halloweenową, w której dodali dużo, dużo nowości. No i co, ja wam oczywiście życzę fajnego Halloween, bo akurat jak to wstawiam, to pewnie jesteście i zbieracie sobie cukierki. Więc co, lecimy do pierwszej gierki. Dobra, więc co, zaczynamy gierkę. Autobus się zmienił, tak jak w sumie zawsze. No i co, lecimy na jakąś nową miejscóweczkę, niech będzie ta środkowa, bo to jest jakaś halloweenowa nowa miejscóweczka. Więc zobaczymy w ogóle, o co tutaj będzie chodzić w tej halloweenowej miejscóweczce. Dobra, wylądowałem, ale kurde, nie mam zbytnio dobrej pozycji, bo tam chłop jest obok. Co jest? Ej, jakaś dynia, co to jest za nowa skrzynka jakaś? O, i nowa brońka. To chyba było kiedyś. Ale jakaś nowa skrzynka jest, więc fajnie. Przynajmniej dodali takie skrzynki dyniowe. To jest bardzo fajne. Fortnite. Fajne, fajne. Jako skrzynka? Fajne. Dobra, biorę, biorę ten eliksir. Ej, mord, ja się nie chcę z tobą bić, Sigmo. Spokojnie, spokojnie. Jakiś bosik. Jakiś Sigma bosik. Ciekawe, co on daje. Spierdzielaj, kolego. On daje pewnie jakiegoś mityka, tak jak kurde każdy boss pewnie. Ile on ma H P? Ty, mało. Ja go zdejmę szybciutko. Będę pod tym mostem, żeby nikt mnie nie widział. Niczym Mario. Dobra, jest, let's go. O dobra, on będzie ze mną. Ty, nice. On działa ze mną jakby w drużynie. I jakiś nowy mityk mamy. Ale strasznie łatwo go było zabić, tak szczerze. Dobra, na razie wywalam to. Co to jest za mityk jakiś nowy? Siup i boom. To chyba jest przyciąganie, a to jest takie atakowanie, okej. Działa to podobnie do takiej kiedyś broni, co była, ale już nie pamiętam, jaka to była broń, bo to było dawno temu.
W sklepach.
Jakieś hagi-wagi! O, ej, to dobre jest. Tak sobie przyciągnąłem i undeada. What the hell. Ty, ktoś tu idzie już. Ktoś chce mnie poderwać. Halo, ktoś tu był. Ktoś tu chyba był, ale dobra, bierzemy samochód. O nie. Dobra, szybko. Jadę. Chyba wsiadł do mnie. Ta, wsiadł do mnie. Tutaj musimy znaleźć drugie auto. Okej, on pojechał. On ucieka, dobra. Nice, nice. On uciekł, więc mam nadzieję, że mnie już nie dopadnie więcej. Dobra, dostał. Dobra. Biorę moją broń. Dobra. I ja tak. Pół, pół. Dobra, let's go. No nie jest to też taka mega...
Zaur.
Mógłby być lepszy, mogłaby być lepsza broń. Ale nie narzekamy, widzowie. Najważniejsze, że jest jakiś mityk. Co nie? Mam nadzieję, że są inne mityki też, oprócz tylko tego jednego. Mam nadzieję, że na każdej właśnie miejscówce tej nowej halloweenowej jest właśnie jakaś, no, nowa, nowy mityk. Mam taką nadzieję po prostu. Dobra, lecimy. Okej. Spoko. Dobra, to jest jakiś progamer. O, jednak, jednak to nie jest progamer. Jednak, jednak, jednak się pomyliłem, bardzo się pomyliłem. O, jest ta wyrzutnia. Ona jest tak szczerze git w miarę. Mogę ją w sumie wziąć. O, tam widzę dużo itemów jest. Na pewno wezmę. Jakieś mam rakietę, która jest dobra, ale tam mogą być jeszcze lepsze rzeczy, mam nadzieję. Czy tam jest minigun? O, minigun, minigun.
Co to jest za nóż? Sneaky nóż. Sneaky nóż. To jest dobre akurat. A to co to robi? Co jest? Jestem taki szybciutki. Ty, ej, to jest dobre. To jest bardzo dobre. To jest jakiś dobry item. Ja, ja, to, ja to muszę mieć. Ja to muszę mieć. Obowiązkowo. To jest akurat bardzo fajne. Bardzo, faj, bardzo fajny yy, ten. Legendarna broń. Chodź tu. Gonimy się. Chodź tu. Chodź tu. Dawaj. Kto jest lepszym nożownikiem? Kto jest lepszym nożownikiem? Let's go! A, wygrałem, nawet nie mając noża. Ha, ha. Ale bambik. Dobra, szukamy jakichś no-name'ików tutaj. Ale dobrze nam idzie nawet, tak bym powiedział. Chyba że wy się nie zgadzacie, to mam to gdzieś. Mało osób używa snajperki, chyba że w ogóle nie jest. O, jakiś garnek. Ja się w takim kąpię codziennie garnku. Na razie jesteśmy chyba bez bezpieczni. Tak mi się zdaje. Kurde, tutaj można wejść. Kurde, widać trochę mnie. To tak z boku. Tam mnie nikt nie zestrzeli. A! Strzelają do mnie. Myślałem, że zginę. Dobra, więc co widzowie, lecimy sobie już na kolejną miejscówkę, którą jest obozy, obo, oba, obo, obo, obo. Dobra, lecimy od tyłu domku jakiegoś. Tutaj jakiś domek jest, sneaky domek in the pocket. Tu nic nie ma w tym domku, ale scam. Ale scam. Tu jest jakiś mister Greedy. O kurde. Co? On jest mocny. On jest bardzo mocny. Trzeba uciekać. Jak ja mu zbijam H P tą pompą, ona jest bardzo dobra na te różne postacie. Bum. On się chyba zlagował. To dobrze. Frajerze. Chodź tutaj. Dobra, ile on bije? No na razie to nic. O, o kurde, o kurde. Trochę bije. Dobra, ja uciekam, ja uciekam. On bije bardzo dużo. Sneaky Golem! Let's go! Nie żyje, dobra. Ale dobrze, że Sneaky Golem mnie uratował. Ale że pompa to jest ten, to myślałem, że jakiś nożyk.
Sneaky nożyk in the pocket.
I mam Sigma tutaj wszystko. Biorę sobie, sprayuję się, żeby się uleczyć. I biorę tak, dobra, nice. Jest G, jest G, a ten co? Nie ma zbytnio amunicji, więc musimy tutaj poczekać. Dobra, lądują rzeczy i zobaczymy. Oby było dużo amunicji. Dobra, jest w miarę git amunicji. Dobra, czy tutaj mamy jakąś y, sigmastyczne lepsze rzeczy? Dobra. Nie mam, na szczęście mam tą piłę, ona jest bardzo dobra, więc jej na pewno będziemy używać. To jest według mnie najlepsza broń halloweenowa. Ajajaj. Miotełka, dobra. Zium? Nie, chyba to jest lepsze, tak szczerze, od miotełki. Według mnie. Szybciej się poruszasz. O kurde. No nie wiem, czy aż będzie tak szybko. W wodzie? Kurde, strasznie szybko idzie ta strefa, co jest? Strasznie szybko. Bardzo szybko, nawet bym powiedział. Oczywiście gramy bez budowania, bo jestem słaby. Oczywiście tak. Tak zawsze jest. Ale chyba nawet wolę bez budowania, tak szczerze. Nie wiem jak wy. Ale jakoś przyjemniej się gra, bo nie trafiasz na jakichś <clears throat> walonych pro playerów, którzy cię rozwalają w pięć sekund.
Aha, i mega nagle mnie jakiś sneaky golem wypatruje i jestem zaznaczony, mega. Dobra, lecimy na tego sneaky golema, który mnie zaznaczył. Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś, sneaky golemie? Wiem, że tu jesteś. I się ciebie boję. Ale mam to gdzieś. Mogę się ciebie bać, ale być lepszy od ciebie. Właśnie. Tak zawsze jest. Dobra, lecimy. Chyba już nie mam niezaznaczonego ten sneaky golem, więc możemy lecieć dalej. Lecimy dół. O, dobra, dobra. O, dobra, tam sneaky golem jest. Lecimy na niego. Bierzemy bounce pad i lecimy tam, gdzie jest piu, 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 piu. Mam nadzieję, że też będziemy mogli postrzelać. Nie strzelałem dawno. Mam nadzieję, że uda mi się to osiągnąć, to co chcę. Dobra, lecimy. Postrzelać się. Dobra, to są jakieś dzieci. Siema, elo. Kolego. Co to jest za jakaś broń? To jest jakaś Sigma broń, ale ja rozwaliłem. Nie wiem, co to jest za broń. A to jest ta Sigma broń, ale ona nie jest akurat Sigma. Ona jest słaba. Dobra, lecimy dalej. W ogóle nikt tutaj w tej grze praktycznie piły nie ma, nie wiem dlaczego. Ona jest dobra. Szybko się przemieszczasz nią. Według mnie szybciej nawet lep, lepszy, lepszy transport niż auto. Ej, to jest mój skin ulubiony. On grał moim Sigma ulubionym skinem. Dobra, leży. Jestem zaznaczony. Ale to nie wiem, czy przez tego gościa, co zginął już, czy przez tego gościa, co był tutaj. Epie, boom! Ha! Frajer, sobino, bino. E, kolego, umyj jaja, albo je po, posul i popieprz. Posul jajca, a potem dodaj pieprzu. Co? Nie. Jak to możliwe? Niemożliwe, dobra. Ile tu jest osób? Czemu tu jest milion osób nagle? Czemu tu jest nagle dziesięć tysięcy osób? Czemu tu jest, czemu tu są nagle trzy osoby obok siebie? Co do Sigmy? Co do Sigmy? Nie! Nie no. Widzowie, zobaczcie, jakiś Sigma kilofik dostałem, tylko nie wiem, gdzie on jest. Ze stosu i dostałem taki Sigma tasaczek. Sigma, Sigma wszystko. Ale dobra, widzowie, mam nadzieję, że film wam się podobał. Łapkę w górę, subscribito, bananito. No i co? Elito, bananito, kutito, manito, elito, benito, elo!